Cześć ocalali, z tej strony Tos. W tym wideo chciałbym przedstawić Wam, jak według mnie powinniście testować swoich bohaterów, czy to bohaterów konkretnej generacji, czy też rezonujących, gdyż mam wrażenie, że nie wszyscy pamiętają podstawowe zasady związane z tym tematem. Zanim rozpoczniesz testowanie swoich bohaterów, pamiętaj o jednej podstawowej zasadzie. Musisz zadbać o identyczne warunki startowe dla każdej postaci. Tylko wtedy porównania będą miarodajne. Według mnie najbardziej wiarygodnymi platformami testowymi są Nexus oraz atakowanie ciężarówek konkretnego przeciwnika podczas eventu przewożenia towarów. Pierwsza z nich, czyli Nexus, jest idealny do szybkich, powtarzalnych prób, w których nie tracisz swojego wojska, gdyż po zakończeniu wydarzenia wraca na Twoje konto w całości. Drugą są ataki na ciężarówki, które pozwalają sprawdzić bohaterów dokładnie z taką samą ilością wojska. Najlepiej, jeśli tylko uda Ci się znaleźć przeciwnika o minimalnie wyższej sile niż Twoja, tak by przegrywać walki, gdyż mamy ograniczoną ilość wygranych prób. Jeśli testujesz bohaterów rezonujących, koniecznie pamiętaj o wymianie łączy genetycznych. To kluczowy element, który bezpośrednio wpływa na skuteczność, dlatego musi być ustawiony identycznie dla każdego testowanego bohatera. Z kolei w przypadku bohaterów konkretnej generacji musisz zadbać o dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest uzbrojenie burzy. Do każdego z testowanych bohaterów musisz założyć te same dwa elementy uzbrojenia burzy, czyli po przetestowaniu pierwszego z bohaterów ściągamy z niego uzbrojenie burzy i to samo zakładamy na innego bohatera, z którym będziemy go porównywać. To samo tyczy się zwierzaków. One również muszą być takie same dla wszystkich porównywalnych postaci. Oczywiście na koniec pamiętaj, żeby przy każdym ataku ustawić takie same behemoty, flotę powietrzną oraz pojazdy i mechy. Jedyną rzeczą, którą może różnić testowanych bohaterów, jest poziom ich rozwoju oraz ich geny, których nie jesteśmy w stanie posiadać identycznych na obu testowanych bohaterach. Niezależnie od tego, którą platformę wybierzesz i jakiego bohatera testujesz, pamiętaj, spójne parametry wejściowe to fundament rzetelnych wyników, który pokaże Ci, który z Twoich bohaterów będzie skuteczniejszy w Twoich marszach. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.